Koty to nocne zwierzęta. W naturze polują głównie o zmierzchu i o świcie i w tak słabym świetle muszą bardzo dobrze widzieć swoją ofiarę. Uważa się, że oczy kota są sześć razy wrażliwsze na światło niż nasze. Po części dzięki tapetum lucidum, odblaskowej powłoce komórek znajdujących się na dnie oka za wrażliwą na światło siatkówką. Odblaskowa powłoka działa jak lusterko, odbija światło, które przeszło przez siatkówkę i kieruje je z powrotem. Dzięki temu ilość światła trafiającego do receptorów wzroku jest dużo większa, co poprawia widzenie nocne. Efekt? Zwierzę widzi nawet przy oświetleniu kilka razy słabszym niż człowiek. Typowe kolory świecenia to zielony i żółto-złoty. Oczy kotów z niebieską tęczówką dają efekt czerwonych oczu. Kolor świecenia zależy od pigmentów, tapetum lucidum, od wieku i oczywiście kąta padania światła. A czy wiedzieliście, że mięśnie regulujące soczewkę kota są dość słabe i nie widzą przedmiotów bliższych niż dwadzieścia pięć centymetrów? Kot wtedy rozpoznaje przedmioty węchem i wibrysami. Widzenie u kota funkcjonuje najlepiej w odległości od dwóch do pięciu metrów w pogoni za małą, szybko poruszającą się ofiarą.